Jak się podobała debata?
<laughs> No, na wiele, na wiele pytań w ogóle merytorycznie nie odpowiadano, to po pierwsze.
Mhm.
Po drugie, znowuż przebijała, że tak powiem, propaganda nad merytoryczną dyskusją i rozmową o tym, co dla nas, dla regionu jest najważniejsze. Ale jedno, co mnie najbardziej, że tak powiem, zawiodło, to nawet były bardzo konkretne pytania na temat Odrzańskiej Drogi Wodnej, a do tego tematu prawie nikt się nie odniósł, bo na tej Odrzańskiej Drodze Wodnej są ogromne pokłady nadziei na to, że port szczecińskiego, że jeśli nie będzie tej trzeciej nitki, czyli kolej S trzy, drogowe przejście oraz Odry, nie będzie to wykorzystana, ta trzecia nitka, to po prostu wejście tych większych statków do Szczecina w związku z pogłębieniem toru wodnego na dwanaście i pół spowoduje zablokowanie tego portu, dlatego że jednorazowe ładunki w ilości czterdzieści tysięcy, czterdzieści pięć tysięcy ton muszą być szybko odwiezione na południe czy w głąb lądu. Jeśli nie będzie tej trzeciej nitki i jeśli będzie kulawa kolej i kulawa S K tak zwana, tak, to my nie damy rady sobie, a to są źle skoordynowane inwestycje i o Odrzańskiej Drodze Wodnej jest mnóstwo dyskusji, rozmów na kongresach, natomiast nie dzieje się praktycznie nic. Od dwa tysiące piętnastego roku mamy podpisaną umowę polsko-niemiecką. Nie realizujemy ani jednego e, kroczku, nie zrobiliśmy przez te cztery lata. E, na Odrze swobodnie płynącej jest około czterystu ostróg też do remontu, bo ta Odrzańska Droga Wodna nie wymaga budowy, tylko odtworzenia. I tutaj rzeczywiście, pomimo zapowiedzi ministra Gróbarczyka, przez cztery lata nie zrobiono absolutnie nic. Bo dokończenie jednego stopnia wodnego w Malczycach w stosunku do zapowiedzi, że poprawę uzyskamy dopiero wtedy, kiedy zbudujemy dwadzieścia siedem stopni wodnych, no to jest to o, ogromny dystans e, kilkudziesięciu lat, który przed nami, a tak naprawdę nie zaczęliśmy jeszcze ani jednego kroczku do przodu. No i problem polega na tym, że my często e, myślimy, że możemy się potknąć o wielkie góry czy o wielkie przeszkody, a często się potykamy o byle kretowinę.
Mhm. A według pana która, który kandydat najlepiej wypadł w debacie?
No, nie ulega wątpliwości, że bardzo dobrze zaprezentował się pan Wieczorek i pan Nitras.
Mhm.
Całkiem nieźle pan Jarosław Rzepa, chociaż on o gospodarce morskiej rzeczywiście nie miał zbyt dużej wiedzy, ale prezentował się na tyle, na ile P S L swoim programem trafia do społeczności.
Mhm. Mhm.
Natomiast Bardzo, że tak powiem, kontrowersyjnie zachowywała się pani Jacyna Witt, dlatego że no to jest taka kandydatka niezależna, która bez przerwy wkłada kij w mrowisko. Ona nie odnosi się merytorycznie do tematu, ona nie podaje faktów, ona nie polemizuje z, z rzeczami, które są dotykalne, tylko stosuje hasła w swoich przemowach, slogany, wielkie słowa patriotyczne, takie uniesione. No i widać było to tak, zresztą na filmie będzie to wyraźnie widać, że była mowa o tym, że każda z osób będzie miała czas na ripostę, jedną minutę, natomiast pani kandydatka tak zwana niezależna, ona ripostowała całą tą debatę, bez przerwy włączała się w dyskusję, prowokowała ludzi, jeśli nie słowem, to też gestami, tak, bo była bardzo nadpobudliwa i to w takich dyskusjach, kiedy rzeczywiście chodzi o współpracę dla regionu, o pracę wspólną, to, to po prostu dla mnie to jest dyskwalifikacja.
Mhm.
Taka osoba nie może, że tak powiem, być w polityce, dlatego że ona będzie tylko i wyłącznie lukrowała tą rzeczywistość i nie będzie prowadziła dialogu takiego z kompetentnego z wszystkimi stronami, które mogą wesprzeć pomysły gospodarcze.
Mhm. A pani Ewa Rzeuska z Konfederacji?
W pierwszej części bardzo dobrze, natomiast bardzo ciekawie się zaprezentowała, natomiast później w tych pytaniach bardziej szczegółowych, że tak powiem, troszeczkę odbiegała od zadanych pytań, ale no, jako siła taka nowa na scenie,
Mhm. Mhm.
Przepraszam bardzo, idę do Huberta Barta.
niezwykle, niezwykle interesujące też były spojrzenia na niektóre właśnie dziedziny związane z tym działalnością prywaciarzy tak zwanych, tak?
Mhm.
Tych, których nie wszyscy lubią. A z tego w końcu ta gospodarka żyje, tak? Z tego biznesu prywatnego. Ja pracowałem przez długie lata w spółce Skarbu Państwa, ale ta spółka, że tak powiem, na terenie portu rybackiego Gryf miała do czynienia z kilkudziesięcioma podmiotami gospodarczymi prywatnymi i to był taki bardzo dobry konglomerat, coś na formułę partnerstwo publiczno-prywatne, ale w takiej konwencji spółka Skarbu Państwa i kilkadziesiąt firm, które na tym terenie żyły. Dzisiaj tak próbuję przetrzymać ten okres trudny Stocznia Szczecińska. Ona się tak nazywa, ale tak naprawdę jest to miejsce, gdzie znajduje się kilkadziesiąt firm i te firmy powinny mieć, ja to doskonale rozumiem, one powinny mieć zagwarantowanie od właściciela e, możliwości rozwoju.
Mhm.
Oni tam poszli po to, w tamte rejony, że tam miały być najlepsze warunki dla rozwoju dla nich. A oni cały czas są na jakimś prowizorium i cały czas się martwią o to, czy oni tam będą mogli istnieć, czy zostaną wyrugowani. Bo widać wyraźnie że z ust pani Jacyny Witt, że prywatna inicjatywa jakoś nie jest lubiana, a po prostu no, to jest trudne do zrozumienia. Bez prywatnego biznesu, bez zaangażowania kapitału, bez rozwoju tych firm, gospodarka się nie dźwignie, tak? A kryzys przed nami. W związku z tym trzeba otworzyć im szansę i przestać opowiadać, że prywaciarz to jest zły partner dla e, spółek Skarbu Państwa, czy dla państwa, czy dla miasta.
Mhm. A mógłby pan mi jeszcze się przedstawić?
Zbigniew Antonowicz.
A funkcja?
Ja jestem wiceprzewodniczącym Komitetu Gospodarki Wodnej przy Krajowej Izbie Gospodarczej i ekspertem do spraw roz-, Parlamentarnego Zespołu do Spraw Rozwoju Rzek.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.